Ale powiem ci, łapy mi odmawiały posłuszeństwa.
Ja kumam, a ja, ja też tak wczoraj.
To samo było w poprzedniej walce. On się rozciągnął z tego na kolana i wyprostowane nogi. Blokujesz obie klatki i idziesz. Jedna, druga, jedna, druga.
A ja ci powiem jeszcze jedno, jak on cię rozciąga i ty jesteś daleko, to wstań na stopy i chamsko nawet wyrwij te chwyty, bo jak on ma dwa, dwa, dwa rękawy, on tobą steruje.
No właśnie nie miałem pomysłu.
A ja często, ja często też stąd wstaję na stopy i wyrywam. Wtedy podnosisz jego dupę i możesz przejść na przykład do bocznej, nie? Teraz masz półfinał. Tak. Zajebiście.
Ja nie miałem żadnych trójkąta, nie testowałem w Polsce,
Tak, tak, no.
Miałem, wiesz co? Brakowało mi, a ja zawsze to robię, że idę po tą kołę. I wtedy sobie przerzucam i go miażdżę, a ja nie miałem tej koły. Ja nie miałem tej koły i nie miałem tego, wiesz, tego...
No, no, może na razie. Zajmę na szkołę łączyć, wiesz?
Podejrzewam, że za pół godziny.
No. Też tutaj?
Odsuwaj się, Michał, od niego!
Bo nawet nie mam wody chyba.
Nie, nie, ja mam.
Michał, od biodra! Od biodra! Michał, od biodra się odpychaj! Od biodra się odpychaj! Od biodra się rękami odpychaj! Dobrze, dobrze i łap swój uchwyt! Michał, nie daj się przewrócić! Michał, Michał, nie daj się przewrócić, złap, ciągnij sobie tak jak chcesz. Twoja gra, nie czekaj na niego.
Michał Skoczowski, Dominik, Dominik Aleksandrowski.
Dawaj, zdecydowanie, podejdź. No, ale ładnie go wciągaj. Wciągaj, wciągaj, wciągaj. Michał, odpychaj go! Odpychaj go! Odpychaj ręką od biodra, zostaw jego krocze, odpychaj od biodra! Nie przerzucisz go! Odpychaj od biodra! Michał, odpychaj lewą ręką od biodra! Dobrze, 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 dobrze! I trzymaj go sobie i łap swój uchwyt! Prawa noga za jego głowę, dobrze!
Bujnij go przez siebie! Michał, prawa noga do motyla i go bujaj! Prawa noga do motyla! Prawa noga do motyla! Dawaj, dawaj, dawaj! I za plecy, za plecy, za plecy! Wpinaj nogi! Wpinaj nogę! Wpinaj nogi! Dobrze, dobrze, dawaj, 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 dawaj! Dobrze, dobrze, tak, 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 tak! I wepnij haki, wepnij haki! Masz dźwignię na tą rękę, masz dźwignię! Michał, narzuć tempo! Bo on nic nie robi, tylko trzyma, narzuć tempo! Rozrywaj uchwyt! Puść jego kimono! Masz jego rękę! Wystawia ci rękę, weź więc weź jego rękę! I już się skręć pod nogę! Michał, skręć się pod nogę! Skręć się pod nogę, Michał! Przerzuć go przez siebie, jak się pcha! Szukaj swojego uchwytu! Szukaj ręce od środka, od środka ręce! Od środka szukaj swojego uchwytu, od środka, cyrkluj rękami, cyrkluj! Michał, skręć się pod nogę! No, dawaj, pod drugą, pod drugą nogę, na drugą stronę! Na drugą, na lewą!
Przemysław Błażejewski, Łukasz Pawlak.
Rozbujaj się na lewo, na prawo! I masz balachę na tą! I przez siebie go przerzucaj! Masz balachę, dawaj, dawaj, dobrze! Wracamy do gardy, wracamy do gardy!
Do ringu tańca Krzysztof Zawadzki, Tomasz Barcicki, proszeni o kwalifikacje.
Kolejna klimat?